Witam oczywiście pana wójta, przedstawicieli urzędu, wszystkich radnych, publiczność. Poproszę o listę obecności. Jest czternaścioro z piętnaściorga radnych. Niniejszym stwierdzam kworum niezbędne do podejmowania uchwał i jednocześnie tym samym otwieram piątą sesję Rady Gminy Mogilany.
Pani Przewodnicząca, chciałabym zgłosić wnioski mieszkańców gminy Mogilany. Punkt udzielenie, udzielenie głosu mieszkańcom gminy Mogilany przed uchwałą budżetową.
Ten punkt nie wszedł do porządku obrad większością głosów. Więc czy ja mogę kontynuować sesję? Kto z Państwa jest, kto z Państwa się wstrzymał?
Skandal! Nie wolno tak robić. My ma, to w naszym, w naszym imieniu państwo robicie.
Proszę Państwa, siedmioro radnych zdecydowało, że tego punktu nie
Nie wolno tak robić. Skandal, skandal.
Siłą rzeczy jest was więcej, nie dopuścicie naszych...
będzie. Sześcioro radnych, proszę nie zakłócać porządku
Naszych radnych nie chcecie do głosu do, dopuścić.
Powinni się, powinniście się wstydzić tego.
obrad.
Skandaliczna, wstyd!
Jedna osoba się wstrzymała. Niniejszym utrzymujemy porządek obrad.
Głos mieszkańców!
piętnastaminutowo.
Głos mieszkańców! Głos mieszkańców! Głos mieszkańców! Głos mieszkańców! Głos mieszkańców! Głos mieszkańców! Głos mieszkańców!
Opozycji, żeby tylko przeszkadzać? To jest tylko dobra wola państwa, żebyśmy mogli powiedzieć to, co myślimy. A naprawdę mamy bolące te sprawy.
Dla dobra społeczeństwa czasem trzeba, jak to mówi młodzież, wyluzować i trochę zmienić i nagiąć się do innych zasad.
Dlaczego pan przewodniczący dzisiaj nie prowadzi obrad?
Dajmy im szansę.
Proszę Państwa, rozumiem, że skoro zapadła cisza, mogę dalej prowadzić obrady. Przechodzimy do pierwszego punktu proponowanego porządku obrad.
Nie, prosimy, żeby pani odpowiedziała na nasze pytanie. Dlaczego chociaż jedno oświadczenie w imieniu wszystkich?
Proszę Państwa, Czy ktoś ma uwagi do protokołu z trzeciej sesji Rady Gminy Mogilany?
Nie odpowiedziała pani na wniosek wójta.
Dokładnie.
Chcielibyśmy usłyszeć uzasadnienie, dlaczego radni...
Czy ktoś ma uwagi dotyczące przyjęcia protokołu z trzeciej sesji Rady Gminy Mogilany?
Mamy uwagi i prosimy, żeby pani się odniosła do odpowiedzi wójta.
Trzymamy się proponowanego porządku obrad.
Szanowna Pani, czy Pani ma problem ze słuchaniem?
Ma... Czy ktoś z Państwa radnych...
Czy Pani Przewodnicząca
Proszę mi nie przeszkadzać i proszę nie, nie prowokować awantury. Czy pytam jeszcze raz
Pani Przewodnicząca, my Pani nie chcemy przeszkadzać. To są obrady Rady Gminy, mieszkańców, a nie prywatnych.
Proszę mi nie przeszkadzać w wykonywaniu moich obowiązków.
Jakie to są obowiązki?
Ale Wójt zadał pytanie, proszę odpowiedzieć.
Trochę jestem zbulwersowany, że Państwo nie mogą mieć głosu. Myśl powiedzenia, prawdziwa cnota, krytyk się nie boi.
Jesteśmy w punkcie Numer jeden.
dla mieszkańców.
Poprosimy o głos dla mieszkańców.
I nawet nie wiem, z jakiego ugrupowania ta pani jest. Prosiła o zmianę.
Proszę mi nie przeszkadzać.
Dlaczego nie mamy przeszkadzać, jak chcemy Państwu opowiedzieć o naszym...
Głos dla mieszkańców!
Głos dla mieszkańców! Głos dla mieszkańców! Głos dla mieszkańców! Głos dla mieszkańców! Głos dla mieszkańców! Głos dla mieszkańców! Głos dla mieszkańców! Chcemy tylko jedno oświadczenie przeczytać. Czy to jest taki problem?
Prosimy o mikrofon, panie przewodniczący.
Ja oddaję swój głos pani Osterowej, która zabierze głos i wytłumaczy, o co chodzi mieszkańcom Włosani. Dziękuję.
Nie zajmie państwo więcej.
Trzymamy się regulaminu.
To jest Pani dobra wola, doskonale Pani o tym wie. Jeżeli mieszkańcy proszą, to dla mnie to jest żenada, że Pani po prostu nie słucha głosów mieszkańców.
Ma Pani prawo.
Pani nie powinna po prostu być radną. Pani składała obowiązek.
Myśmy was wybrali, dokąd tak będzie? Odwołać radę, dokąd tak będzie? Myśmy wszystkich wybrali. A w tej chwili lekceważą nas, co to ma znaczyć?
W szczególności pani prowadząca lekceważy głos mieszkańców. Pan jest Stokłosa, niech pan zabierze głos.
Słuchać to, co mają mieszkańcy do powiedzenia.
Ja chcę tylko powiedzieć, że byłam na spotkaniu wójta Musiała i jeden z radnych powiedział w ten sposób: nie kłóćmy się, trzeba spokoju, trzeba współpracować. Jak ta współpraca dzisiaj wygląda?
Mówią tak, że będziemy się spotykać na ulicy, w sklepie, będziemy na siebie patrzeć. Patrzymy głos i głosują za tym, żeby ludzi, którzy głosowali na nich, nie dopuścić do słowa.
Chcę Państwu powiedzieć, żebyście się Państwo teraz zastanowili, kogoście do rządu wybrali. I teraz jest taka sprawa. Pan Stokłosa, myślałem, że to jest człowiek na stanowisku. Czy się pan dzisiaj boi odebrać mikrofonu i dać głos swój dla mieszkańców?
Oczywiście, ja też tak myślałam.
A mamy i widzimy, co się dzieje. Idzie gmina do przodu. Proszę Państwa, gmina Mogilany na takim pięknym wzniesieniu może by słynęła w gazetach.
Trzeba to kontynuować, po prostu.
Wyszła z kryzysu. A co się dzieje? Przez panią Nowicką z Libertowa, proszę Państwa, i przez takich radnych, jak żeście Państwo wybrali, to teraz gmina idzie jeszcze w dół.
Nie tylko.
Mamy świetnego wójta, który już zadziałał. Mamy nowy ciągnik, który odśnieża nam drogi. Proszę Państwa, godnie każdy z nas wyjeżdża i chce gminę doprowadzić do, do porządku, to Państwo tego nie widzicie, że tak nie może być. Referendum zrobić w tej Radzie, ponowić nową Radę i za tym tego się ma.
Pan dobrą, ma pan dobry moment, żeby pokazać, że jest pan przewodniczącym Rady. Pan jest Stokłosa, niech to pan zrobi.
Weź pan głos, udziel pan głosu ludziom i pokaż pan, że pana wybrali i będą pana szanować i wybierać na lata.
Brawo! Brawo!
Bądź pan człowiekiem! Bądź pan człowiekiem! Pan Stokłosa do przodu!
Czytam rezolucję
Nie pozwalamy pani
Pokazać się!
załącznik.
czytać! Pani się nie nadaje na przewodniczącą!
Proszę mi nie przeszkadzać w pełnieniu moich obowiązków.
Nie jestem negatywnie nastawiona ani do poprzedniego wójta, ani do pani, ani do ludzi. Chcę tutaj z godnością Państwu przekazać, o co prosimy, co jest dla naszego środowiska dobre. I myślę, że tak wysoka rada, która kieruje się tak szlachetnymi wartościami jak godność, rzetelność, yy, uczciwość, może temu podołać. Liczę na to, że pani udzieli mi w końcu tego głosu.
Ja myślę, że jesteśmy teraz w przerwie, więc żeby wypowiadać się w przerwie, nie potrzeba zgody. Proszę kontynuować.
Pan wójt nie jest upoważniony do prowadzenia sesji. Proszę Państwa, no w takim razie y, zarządzam przerwę, ponieważ teoretycznie przerwa się już chyba skończyła, bo y, była zarządzana dużo krótsza, do godziny dziesiątej trzydzieści. Zarządzam przerwę w sesji do godziny dziesiątej trzydzieści.
Pani, Pani Przewodnicząca, ja mam wyjazd do Czerniechowa na obrady L G D, więc proszę nie przedłużać tego, bo ja nie zdążę dojechać.
Znajomych,
Tutaj nie chodzi o żadne decyzje, a o zwykłe udzielenie głosu mieszkańcom. A to są, szanowni państwo, nasze podatki i nasze wpływy. Po pierwsze, to jest kompletnie inny pomysł na zarządzanie gminą. I ten, z tym konfliktem mieliśmy do czynienia w drugiej turze wyborów pomiędzy panem Piotrem Piotrowskim i on wygrał z Krzysztofem Musiałem, natomiast radni nie chcą zezwolić nawet na udzielenie głosu mieszkańcom naszej miejscowości, ale mamy tu przedstawicieli nie tylko Włosani, ale i Konar, Libertowa. Myślę, że cała gmina tutaj jest. To jest ciekawe, gdyż wójt Musiał zaplanował kanalizację we Włosani, a teraz jego radni nie chcą się na to zgodzić.
W tym momencie jest, są to poprawki radnych do y, projektu uchwały y, wójta wraz z autopoprawkami.
Znaczy, ja mam, ja mam prośbę w takim razie, żeby zabrał głos pan prawnik, ponieważ to jest niezgodne z procedurą, z uchwałą Rady z dwudziestego trzeciego września dwa tysiące dziesiątego roku, bo nie ma trybu składania poprawek przez radnych.
Jak poprawki są składane zgodnie z prawem. Słucham opinii prawnika.
Pani Przewodnicząca, ja podzielam stanowisko Pani Radnej. No, jeżeli jest uchwała, która określa tryb zgłaszania tych poprawek, no to wypadałoby się do niej stosować. Poprawki zgłoszone niezgodnie z tą uchwałą doprowadzą do tego, że uchwała budżetowa prawdopodobnie zostanie zakwestionowana przez organ kontrolny.
My musimy zatwierdzić budżet do trzydziestego pierwszego. Jeśli Państwo macie inną opinię kancelarii, tak jak Pani się powoływała, no to bardzo proszę, niech, niech Państwo to nam, że tak powiem, przedstawią, żebyśmy wiedzieli.
Krótko mówiąc jest tak. Ja niczego nowego nie wprowadzam, niczego nie burzę. Projekt budżetu, nad którym dzisiaj tyle czasu tracimy, jest zrobiony za poprzedniej rady i za poprzednika mojego. Ja to szanuję, ja tylko kontynuuję. Nie chcę sformułowań do radnych wy, my, dlatego może zastosuję. Radni, którzy nie darzą mnie sympatią, byli w poprzedniej radzie niektórzy jako radnymi i oni to przecież uchwalali projekt budżetu. Dzisiaj no ci sami radni występują sami przeciwko sobie, wykreślając to. Proszę Państwa, my chcemy dzisiaj wykreślić pozyskane fundusze z Unii. Nie wiem, czy tylko dlatego chcemy wykreślić, że to jest Piotrowski, Ja nie wiem, nie rozumiem bardzo. Przecież, przecież jak my, mo-, jak my możemy, proszę Państwa, zrobić asfalt, przeznaczyć te pieniądze na asfalt, po czym jak się pozyska środki, będziemy ten asfalt piłami cieli, żeby przeprowadzić kanalizację.
Ukarać Włosań za wybranie nowego
No to jest głupota. Pierwsze zróbmy kanalizację, potem drogi, potem oświetlenie i tak dojdziemy do tej budowli, do, do dachu. Natomiast wykreślanie tej okazji, bo to jest okazja, no, te pieniądze już się nie pojawią i chociażby wczoraj rozmawiałem, gmina Siepraw bardzo chętnie te pieniądze weźmie od nas, jak tylko chcemy je oddać, także oni sobie zrobią, nie ma problemu, bo to jest, bo to jest bardzo dobre. Więc proszę Państwa, no, parę rzeczy wykreślamy, coś my sami wprowadzili, mówię oczywiście o poprzedniej Radzie.
Ja mam pytanie, jaka kwota dotacji jest, bardzo proszę podać. Na, na kanalizację oczywiście.
Dzień dobry, witam Państwa. Dotacja na kanalizację Włosań etap drugi wynosi milion sześćset pięć tysięcy dwieście osiemdziesiąt cztery złote.
No i w błoto to wrzucić, w błoto najlepiej.
Pani Okalmos.
Ja mam pytanie do projektodawców tych poprawek. Rozumiem, że Państwo nie chcecie miliona sześciuset złotych z Unii Europejskiej, tak? Będziemy pośmiewiskiem na całą Polskę, że gdzie inwestycja jest przygotowana, wnioski składaliśmy, początkowo nie dostaliśmy pieniędzy, teraz dostaliśmy, wszystko jest przygotowane, a my milion sześćset oddajemy wolną ręką innej gminie. To jest, proszę Państwa, kompromitacja.
Są to pieniądze pozyskane, jesteśmy w stanie do końca maja to zrobić, do końca czerwca rozliczenie faktur, od czerwca do dwóch miesięcy zwrot V A T-u osiemset szesnaście tysięcy. Ja tylko spytam Państwa, która inwestycja gminna robiona ze środków własnych przyniesie zwrot V A T-u z Urzędu Skarbowego w takiej wysokości? Odpowiedź: żadna.
Na wstępie chciałam zaznaczyć, że radni, którzy wnieśli poprawki do budżetu na dwa tysiące piętnasty, chcą pracować dla dobra gminy, jak również współpracować z wójtem Piotrem Piotrowskim. Wniosek o kanalizację został złożony przez poprzedniego wójta, a ogólny koszt kanalizacji w Włosani ujęty we wniosku to cztery trzysta siedemdziesiąt. E, to jest kwota brutto. Daje nam to kwotę trzy miliony pięćset pięćdziesiąt dwa netto. To już jest potrąceniem podatku V A T. Dofinansowanie z P R O W-u do tej inwestycji to jest milion sześćset pięć tysięcy. A zatem pozostała kwota to jest kwota, którą musi zapłacić gmina. Jest to milion dziewięćset czterdzieści siedem tysięcy. Długość sieci kanalizacyjnej wynosi cztery i pół kilometra. Zakładając, że mamy czterdzieści pięć domów do podłączenia, gdzie w każdym mieszka cztery osoby, daje nam to sto osiemdziesiąt osób na cztery i pół kilometra sieci. To jest dwadzieścia pięć osób na jeden kilometr.
Przypomnę tylko, że kanalizacja finansowana z Małopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego wymaga sto dwadzieścia osób na jeden kilometr sieci, bo jest to granica opłacalności wykonywania kanalizacji, a my mamy czterdzieści pięć. W innych przypadkach u nas jest sześć razy mniej, mniej. Wykonywane są oczyszczalnie przydomowe, dofinansowane również z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Drodzy Państwo, może się bo jeszcze nie skończyłam.
Ale wójt Musiał powiedział, że nie.
Drodzy Państwo, nie jesteśmy awanturnikami, ale nie szukamy pro, prote, pro, Boże, pretekstu do negocjowania koncepcji nowego wójta, ale chcemy, żeby Urząd Gminy wydawał pieniądze w sposób racjonalny. Nie sposób tutaj nie wspomnieć o innych kwotach umieszczonych w budżecie przedłożonym przez pana wójta Piotra Piotrowskiego. Otóż w dochodach budżetowych gminy na dwa tysiące piętnasty założono kwotę dwa miliony osiemset dochodu ze sprzedaży rozpoczętej budowy gimnazjum i przyległych działek, a równocześnie oferta sprzedaży jego została wyko-, e, wycofana, jak pan wójt objął stanowisko. Czyli nie ma tej kwoty, ale jest zaliczona. Zamiast te pieniądze, które mamy dołożyć, milion dziewięćset czterdzieści siedem do kanalizacji, przeznaczamy na urządzenie przedszkola w Konarach, bo jest ustawa, że od września dzieci powyżej czterech lat będą musiały mieć zapewnione przedszkole. W przeciwnym wypadku gmina będzie musiała zapłacić. Przy tak dużym zadłużeniu gminy należy zacząć racjonalnie wydawać podatki mieszkańców.
Zacząć.
Dla przykładu podam. Jeżeli Państwo macie dom stary, ze starą stolarką, dziurawym dachem i macie Państwo mnóstwo kredytów, ale w Castoramie jest basen i pięćdziesiąt procent jest tańszy, to co robimy? Kupujemy basen? Czy po prostu remontujemy dach? Czy może podkładamy wiaderka, kąpiemy się w basenie i czekamy na komornika?
To i to ja se kupimy! To i to ja se kupimy!
Proszę Państwa o ciszę. Bardzo proszę.
Proszę Państwa, wszystko, co Pani radna powiedziała, to po prostu zbluzgało poprzednie rządy i mojego poprzednika, z czym się sprzeciwiam, bo jest to naruszenie godności dobrej poprzedniego wójta i poprzedniej rady. Każdego oceniamy, każdy zrobił na tyle, na ile mógł i szanujmy to. Jeśli chodzi o przyłącza, to ja bym prosił może pan inżynier odnośnie tych ilości przyłączy, bo my mamy wskaźnik taki, że jeżeli pójdziemy tym wskaźnikiem, to właściwie zapomnijmy o oczyszczalniach, bo żadna miejscowość nie spełnia wskaźnika sto dwadzieścia. Więc w ogóle to zostawmy i w ogóle nie wiem, po co my y, ludziom chcemy kanalizację robić, skoro, skoro, skoro mamy mało przyłączy. czterdzieści pięć przyłączy to są po prostu studzienki, które są wyprowadzone poza, poza główny rurociąg. Natomiast jaką pani da gwarancję, że za dwa, za trzy, za pięć lat nie będzie tych przyłączy sto czy dwieście?
Jeżeli chodzi o kanalizację Włosań, nie wiem, jak pani wyliczyła, tam mamy czterdzieści pięć budynków na cztery i pół kilometra, czyli to jest dziesięć budynków na kilometr sieci, czyli powiedzmy średnio czterdziestu mieszkańców na kilometr sieci. Bądźmy konsekwentni, proszę Państwa. W projekcie budżetu jest y, taka inwestycja też z pożyczki z W F O S u, jak budowa kanalizacji w miejscowości Libertów, ulica Wesoła, Płomienna i Zagajnik, też jest z pożyczki, czyli rozumiem, że tamtą, tamtą inwestycję możemy realizować z pożyczki, a tutaj Włosań nie możemy, bo mamy środki unijne i boimy się czego?
Ośmioro radnych jest za przyjęciem projektu uchwały.